Wyraźne czytanie zapewnia nasz sponsor, firma KODANO Optyk, właściciel polskiej sieci salonów optycznych i sklepu internetowego Kodano.pl. Chyba nie ma na tym kanale osoby, która nie wiedziałaby, jaki mam stosunek do Harry'ego Pottera i Przeklętego Dziecka, do dzieła, które moim zdaniem wybitnie nadaje się do tego, żeby przedstawić je na deskach teatru, ale niekoniecznie, żeby traktować je jako kanon, jako naturalne przedłużenie cyklu o Harrym Potterze. A mimo to dziś, trochę też sprowokowany przez wiele komentarzy i opinii, że no kanon trzeba szanować i nie mam nic do powiedzenia w tym temacie, nieważne czy mi się to podoba czy nie, postanowiłem spróbować ten kanon naprawić. Dlatego staję przed wami z Harrym Potterem i Przeklętym Dzieckiem. Po raz pierwszy od lat trzymając tę książkę ponownie w rękach, po to, by postarać się naprawić najbardziej rażące błędy i postaram się uczynić tę książkę, tę historię bardziej pasującą do całej reszty. Czy mi się to uda, czy mi się to nie uda? Przekonajcie się i zostańcie ze mną. Na początek, żeby sobie niejako ułatwić, co było dobre w Harrym Potterze i Przeklętym Dziecku? Przede wszystkim bardzo mi się podoba relacje, budowa w ogóle relacji międzyludzkich, relacji między Harrym a Albusem Severusem, między Harrym a Draconem. Bardzo podoba mi się przedstawienie różnic pomiędzy Harrym a Albusem. Harry, który w Hogwarcie widział swój dom, ucieczkę od brudnego, brzydkiego, szarego życia. Natomiast Albus widzi w tym tylko udrękę, więzienie, do którego musi się udawać i w którym zdecydowanie nie jest szczęśliwy. Bardzo podoba mi się to, jak te postaci na siebie oddziałują, w jaki sposób one na siebie wpływają. Podobnie też jak podoba mi się przedstawienie samego Harry'ego Pottera, który no, jawi się tutaj jako człowiek, który choć pokonał demony przeszłości, a przynajmniej te najbardziej fizyczne demony przeszłości, to nadal boryka się z tymi demonami wewnętrznymi, nadal boryka się ze strachem, z lękiem przed tym, że Lord Voldemort może powrócić, co też bezpośrednio wpływa na to, jak Harry Potter podchodzi do swojej rodziny, do otoczenia, w jaki sposób on reaguje na różnego rodzaju przesłanki. Histerycznie. Powiedzmy to sobie wprost, reaguje na samą wzmiankę o tym, że Voldemort mógłby powrócić i widzimy to bardzo wyraźnie, zwłaszcza w kontekście nalotu Harry'ego na Nota po to, by rozbić, można to powiedzieć, komórkę śmierciożerców i odnaleźć ukryty zmieniacz czasu, który faktycznie może i za sprawą przeklętego dziecka faktycznie miesza w historii czarodziejskiego świata. To są dobre rzeczy, powiedzmy to sobie szczerze, wiele dobrego wynika właśnie z Harry'ego, bo gdyby Harry był inny, gdyby Harry nie cierpiał cały czas na zespół stresu pourazowego, gdyby Harry cały czas gdzieś psychicznie nie pozostawał niestabilny, to ta historia nie mogłaby się ziścić. Wobec czego no, myślę, że jakiś tam atut, jakiś punkt zaczepienia mamy, bo to prowadzi właśnie do tych niezdrowych relacji Harry'ego z Albusem, do tego, że Harry sam pozbawiony rodzicielskiej opieki, wychowywany przez ludzi, którzy no, nie przepadali za nim, delikatnie rzecz ujmując, nie potrafi postawić się w roli ojca problematycznego nastolatka. On potrafi być ojcem dla dzieci, które kłopotów nie sprawiają, bo łatwo jest wychowywać dzieci, które nie są kłopotliwe, coś na ten temat wiem, natomiast zdecydowanie trudniej jest wychowywać dziecko, które już takie proste w obsłudze i ułożone nie jest. No to skoro mamy już jakąś podstawę, światełko w tunelu, to przejdźmy przez tę historię, zastanawiając się, co można byłoby tu naprawić. Na samym początku ja naprawiłbym jedną drobnostkę, która nie ma żadnego wpływu na fabułę, natomiast mnie jako fana Harry'ego Pottera bardzo wkurzyła. Mianowicie pierwsze sceny Przeklętego Dziecka przedstawiają nam epilog. Epilog znany z Insygniów Śmierci. Dlaczego więc ten epilog jest tutaj poszatkowany i jest pozmieniana kolejność tych wydarzeń, słów, dialogów? Ja wiem, to jest niewiele, nie ma to większego wpływu na samą fabułę, natomiast mnie to wkurza. Uważam, że pierwszą podstawową rzeczą byłaby ta kosmetyczna poprawka, aby to wszystko, co zostało powiedziane w epilogu i co powtórzyło się tutaj, zostało jednak w takiej samej kolejności przedstawione. Nie mam nic przeciwko dopowiedzeniom, które gdzieś się tutaj pojawiają między dodatkowym, między sceną, natomiast to, co zostało powiedziane wcześniej, powinno być w 100% respektowane. Niby nic, a mnie już cieszy. Rzecz, która cieszy mnie mniej, to jest fakt, że nasi bohaterowie, czyli Albus i Scorpius, tak dużo wiedzą na temat przeszłości Harry'ego Pottera. Oni zachowują się niemalże tak, jakby przeczytali w swoim życiu Harry'ego Pottera, a zwłaszcza Scorpius jawi się jako fan cyklu J.K. Rowling. Pytanie tylko, czy Albus Severus, który tak bardzo odżegnuje się od Harry'ego Pottera, który tak bardzo chciałby wieść niezależne życie i nie mierzyć się z brzemieniem, które na barkach postawił mu ojciec, chciałby przyjaźnić się z kimś, kto ma praktycznie fioła na punkcie Harry'ego Pottera, który potrafi cytować zajścia z jego życia, który potrafi powiedzieć, jak brzmiała przepowiednia i który potrafiłby wskazać jakieś detale potyczek Harry'ego z Voldemortem, czy też detale dotyczące turnieju trójmagicznego. Wydaje mi się, że to nie było dobre rozwiązanie, bo ta przyjaźń jest tutaj taka rozchwiana w tym momencie. Bo jak przyjaźnić się z kimś, kto ma fioła na punkcie twojego ojca, którym ty gardzisz i to nawet nieskrycie gardzisz, tak? Wobec tego ja bym tutaj wprowadził małą zmianę. Ja bym tutaj wprowadził jeszcze jednego bohatera albo wykorzystał Rose. Rose, która i tak pełni tutaj funkcję mądralińskiej córeczki Hermiony, która chce wszystko wiedzieć, która chce być we wszystkim najlepsza. Dlaczego więc ta córeczka nie miałaby mieć fioła na punkcie swoich rodziców, na punkcie Harry'ego Pottera, na punkcie jego starcia z Voldemortem i nie miałaby zasypywać wszystkich, niezależnie od tego, czy tego chcą, czy nie, ciekawostkami na temat losów Harry'ego Pottera i jego walki z Lordem Voldemortem. A bo moja mama to, albo mój tata to, a wujek Harry to to i tamto. Wydaje mi się, że to byłoby logiczne i ona mogłaby naszych bohaterów wkurzać. Oczywiście Scorpiusowi mogłaby potajemnie imponować i mogłaby to ona właśnie być tą trzecią. Ja wiem, Byłaby wtedy obawa, że wszyscy powiedzieliby, że znowu mamy trio, tak jak Harry, Ron i Hermiona, tak mielibyśmy Albusa, Scorpiusa i Rose. Natomiast wydaje mi się, że ona mogłaby pozostać poza ich paczką, nie być ich przyjaciółką, nie być dla nich bliską osobą, natomiast mogłaby pozostawać przez nich wykorzystywana do tego, by mogli te luki w swojej wiedzy w jakiś sposób uzupełniać i to od niej mogliby się dowiadywać różnych rzeczy. Oczywiście ja nie będę tutaj się sprzeczał z tym, że Scorpius ma prawo posiadać taką wiedzę. W końcu, skoro całe życie słyszy, że jest potencjalnie synem Voldemorta, to mógł zacząć szperać, aczkolwiek i tak wydaje mi się, że ta wiedza jest dla niego zbyt duża, zbyt szeroka, zbyt mocno skupiająca się na samej postaci Harry'ego, wobec czego wydaje mi się, że Albus mógłby tutaj poprzez to podchodzić do niego z nieco mniejszą czułością, z nieco większą wręcz rezerwą. Stąd też tutaj przydałaby się zdecydowanie Rose. Rose, która pełniłaby również funkcję wtyczki, szpiega, która mogłaby donieść Harry'emu, bo łatwo sobie wyobrazić sytuację, w której to Rose donosi Harry'emu o tym, że chłopcy coś kombinują, Rose gdzieś tam alarmuje ich, a nie sen, w którym Albus pojawia się w szatach Durmstrangu, bo bądźmy szczerzy, z Harry'ego żaden wizjoner, żaden wróżbita i jakoś tego typu zdolności mi do niego nie pasują. Bardziej pasuje mi jakaś wtyczka, albo jeszcze inne rozwiązanie. Rozwiązanie polegające na tym, że Harry już gdzieś tam obarczony tą paranoją, strachem, że coś może się przytrafić jemu albo jego rodzinie, rzucił potajemnie nawet przed Ginny zaklęcia szpiegujące na swoje dzieci, dzięki którym może w tajemnicy gdzieś je szpiegować, upewniwszy się oczywiście, że są bezpieczne i mając też jakieś rozwiązanie na wypadek, gdyby te dzieci zostały porwane, bo przecież to jest słynny Harry Potter, to są jego dzieci. Co by się stało, gdyby ktoś mu to dziecko porwał? No, wydaje mi się, że to by dopełniło takiego obrazka Harry'ego, które ta książka stara się pokazać, które ta sztuka, ta fabuła stara się pokazać. Tym bardziej, że byłby to też taki ukłon niejaki poczyniony wobec szalonookiego Moody'ego, który również wszędzie dopatrywał się zagrożenia. Stała czujność, tak? Jego ulubione powiedzonko. Wydaje mi się, że fajnie by to pasowało w tym momencie do Harry'ego, który po prostu pomimo upływu lat, pomimo względnego spokoju, nieustannie drży o bezpieczeństwo swoich najbliższych i potajemnie ich szpieguje, dzięki czemu dowiaduje się, a przynajmniej domyśla, że jego syn jednak coś dziwacznego kombinuje. Zobaczcie, to jest niewielka rzecz, a znowuż ta zmiana wyszłaby tej historii na lepsze według mnie. Kolejne zmianki, zanim dojdziemy do tych największych, to pierdółki. No przykładowo, Hermiona, która słyszy o tym, że zaginęły muchy siatkoskrzydłe i skórki Boomslanga, powinna się domyślić, że chodzi o eliksir wielosokowy i powinna już w tym momencie pomyśleć, ciekawe kto i dlaczego stara się ten eliksir uwarzyć. Pozbyć się pani z wózkiem, która przemienia się w Terminatora. Niechże ona pełni tę swoją rolę, niechże ona ma tę historię, która została jej przedstawiona, bo to jest całkiem dobre rozwiązanie, ale też pikulce wyrastające zamiast rąk. Serio? Z drugiej strony dziewczyny krzyczące: panie smoku, nie rób krzywdy naszemu Cedricowi, o nie, nie rób mu krzywdy. Z drugiej strony pierdoła w postaci tego, że Snape przekazuje Scorpiusowi: przekaż Albusowi, że jestem dumny, że nosi moje imię. To było tak bardzo niesnape'owe, że aż mnie gdzieś tam zginało, skręcało z cringe'u. Nie pasowało mi to do Snape'a, bardziej jakby coś tam burknął albo Dobrze wiedzieć, nie wiem, jakiekolwiek inne rozwiązania. A skoro już jesteśmy przy Snape'ie, skoro już jesteśmy przy przyszłości, w której Voldemort zwyciężył, tutaj widzę największy błąd całej tej fabuły, bo skoro Scorpius wyłonił się z jeziora i skoro Scorpius funkcjonował w tym świecie, a Albus nie, to nasuwają mi się myśli. Czy Scorpius w ogóle powinien się pojawić w tym świecie Voldemorta? Czy Scorpius powinien zostać rozpoznany przez Umbridge? Bo teraz ja wiem, w Harrym Potterze wątek podróżowania w czasie już na etapie Więźnia Azkabanu był mocno popieprzony, mocno skomplikowany, ale załóżmy, jeżeli cofnęli się w czasie razem, to teoretycznie albo żaden z nich nie powinien się pojawić w przyszłości, bo jakie jest prawdopodobieństwo, że ten Scorpius, który jest w Hogwarcie w czasach Voldemorta zwycięskiego, jest tym samym Scorpiusem, którym był, powiedzmy to, w tym podstawowym czasie. Przecież, żeby być daną osobą, trzeba się nie tylko urodzić w odpowiednim momencie, ale zostać poczętym w ten sam sposób. Przecież tu jest milion czynników, które mogły wpłynąć na to, że zamiast Scorpiusa byłaby Scorpiuska, albo nie wiem, albo ktokolwiek inny, tak? Bo przecież na to wpłynął szereg, szereg działań biologicznych. Nie będę tego tłumaczył, no ale biologia jest tutaj jednak bardzo, bardzo istotna. To nie jest tak, że nieważne, czy pocznę dziecko dzisiaj, czy jutro urodzi mi się dokładnie to samo dziecko. No nie. Tak to nie działa. Wobec czego uważam, że jeżeli już miał się Scorpius pojawić w tej przyszłości, to powinien pojawić się razem z Albusem jako totalnie nieznane osoby. I oni mogliby zostać zatrzymani przez Umbridge, mogliby gdzieś tam umykać, mogliby gdzieś tam z perspektywy ten świat oglądać i być nim przerażonymi, dotrzeć do Snape'a i dalej pociągnąć fabułę w odpowiednim kierunku. Natomiast nie wydaje mi się, żeby Scorpius mógł w taki sposób w tym świecie zaistnieć. No po prostu przybyłem z innej linii czasowej, ale to jestem ja. Drugi paradoks wobec tego, co się stało, skoro oni tak sobie między czasami podróżowali, co się stało z tymi innymi bohaterami? Ja wiem, tutaj jest podróż do przyszłości albo do alternatywnej teraźniejszości, ale nadal uważam, że gdzieś powinny być te postaci będące ich odpowiednikami na ten czas. Oni powinni siebie nawzajem unikać. Może to nie do końca jest podróż do przeszłości, ale co się stało w momencie, kiedy Scorpius z podstawowego czasu trafił do czasu Voldemorta? Tamten Scorpius z czasu Voldemorta nagle przestał istnieć, zdematerializował się. Byłoby to możliwe pod warunkiem, że tamten zacząłby podróżować w czasie, że któryś znowuż by zaczął podróż w czasie i gdzieś tam pozostał w tej pętli. Ja wiem, to jest mega skomplikowany temat i ja nie jestem osobą zdolną do tego, żeby ten temat tak bardzo abstrakcyjny, tak bardzo wielowątkowy pociągnąć, natomiast uważam, że najprostszym rozwiązaniem, nie burzącym wszystkiego, byłoby, żeby Albus również się w tej rzeczywistości Voldemorta pojawił. Mógłby na przykład zginąć w tej rzeczywistości Voldemorta, wówczas wymagając od Scorpiusa cofnięcia się przed ich podróż w czasie do tego momentu, ażeby go uchronić, ażeby w ogóle do tego nie dopuścić, ale zdecydowanie nie powinno dojść do sytuacji, w której tylko Scorpius się tam pojawia. No to jest najbardziej skomplikowane, tutaj najbardziej trzeba byłoby pozmieniać, aczkolwiek wydaje mi się, że Można byłoby to po prostu uprościć. Pojawiają się chłopcy obaj, obaj tam są w tym czasie, obaj muszą z tego czasu jakoś umknąć i wtedy Albus Severus staje naprzeciwko Severusa Snape'a, co mogłoby doprowadzić też do jakiejś ciekawej sytuacji, że kimże jesteś, Albus Severus. I wyobraźmy sobie minę Snape'a w tym momencie, kiedy właśnie tego chłopca widzi i wie, że Harry, którym on tak zawsze gardził, nazwał swojego syna na jego cześć. Im bardziej o tym myślę, tym bardziej chciałbym taką scenę przeczytać. No i z tym podróżowaniem w czasie wiąże się też kolejna brednia, mianowicie to, że chłopcy w podstawowym czasie przenoszą się do innego, wracają już do zmienionej rzeczywistości, a ich rodzice nadal ich szukają. Tak jakby ta zmiana czasu nie miała na nich wpływu żadnego. Uważam, że ci rodzice powinni ich szukać tylko i wyłącznie w tym czasie, nazwijmy to podstawowym, czyli tym bazowym czasie, z którego po raz pierwszy zaczęli gdzieś tam ingerować w czas, tak? Bo to byłoby wtedy zrozumiałe, że Harry wie, że ten syn gdzieś zaginął, zniknął, był i go nagle nie ma, wobec czego go szuka, kiedy wraca do tego czasu, może mu tam oczywiście zrobić połajankę, może go zbesztać, natomiast skąd ten Harry w alternatywnym czasie wiedział, że ten Albus również gdzieś się tam wymyka? Wydaje mi się, że tu też jest to mocno namieszane, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę, że ci podróżujący w czasie zastępują swoje odpowiedniki z danego czasu. To jest bardzo popieprzone. Uważam znowuż na tym etapie, że ci chłopcy powinni gdzieś tam przemykać raczej kątem i ewentualnie być wciągani w wir fabuły poprzez nierozważne ich zauważenie, na przykład przez Harry'ego, i wówczas Albus ma prawo nie wiedzieć, o co chodzi. Natomiast w takiej sytuacji, gdzie Harry z alternatywnego czasu odnajduje poszukiwanego w podstawowym czasie Albusa i reaguje w taki sam sposób i reaguje na to, co tamten zrobił, jest już paradoksem nie do przejścia, jest błędem nie do przejścia, więc najprościej byłoby, żeby były dwie pary chłopców, jedna z tego czasu alternatywnego i jedna z tego czasu podstawowego, i żeby oni po prostu musieli siebie unikać. Tak jak to miało miejsce w scenie w Więźniu Azkabanu, kiedy cofając się w czasie, trójca musiała unikać swoich przeszłych ja. Tak teraz powinni unikać chłopcy swoich alternatywnych ja, żeby nie doprowadzić gdzieś do jakiejś katastrofy w czasoprzestrzeni. Zbliżamy się powolutku do końca, najlepsze oczywiście będzie na koniec, ale teraz jeszcze jedna scena, która ma miejsce tuż przed finałem, mianowicie chłopcy zastanawiają się, jak z 81 roku przekazać wiadomość Harry'emu. I szybko dochodzą do wniosku, że należy ją napisać w odpowiedni sposób na kocyku. Oczywiście wszystko pamiętają, do czego doszło, że kocyk został umorusany eliksirem miłości. Tyle tylko, że oni szybko dochodzą do wniosku, że trzeba iść po prostu do Batildy Bagshot, bo ona nigdy nie zamyka drzwi i można wykorzystać jej zapasy i uwarzyć odpowiedni eliksir. Ja bym tutaj znowuż doprowadził do małej, maluteńkiej zmiany, mianowicie zmiany polegającej na tym, że oni faktycznie wiedzą o istnieniu Batildy Bagshot i stwierdzają, że ona jest historyczką, wobec czego ona nie będzie ingerowała w historię, jeżeli opowiedzą jej swoją historię, nomen omen, a postara się im w jakiś sposób pomóc. I wydaje mi się, że pójście do niej i poproszenie jej o pomoc, wyjaśnienia, o co chodzi, mogłoby rzeczywiście Też wyjaśnić ten aspekt taki drobny, bo przecież żaden z nich nie był jakoś szczególnym uzdolnionym uczniem, a na pewno nie był nim Albus, a też uwarzenie eliksiru musiało troszeczkę potrwać. Więc myślę, że tutaj pomoc osoby trzeciej i to osoby, która biorąc pod uwagę to, czym się zajmuje, z pewnością nie zaangażuje się w mieszanie w historii, byłoby rozwiązaniem najbezpieczniejszym z tych najbardziej niebezpiecznych. I wreszcie to. Delphi. Delphi jako córka Voldemorta, czyli to, co wkurza najbardziej. Uważam wbrew pozorom, że nie jest to takie złe rozwiązanie, tyle tylko, że trzeba byłoby tę jej historię troszeczkę rozwinąć. Wyjaśnić, że Voldemort nie współżył z Bellatrix, że ona nie została poczęta z miłości czy w naturalny sposób, a może poczęta właśnie jako furtka awaryjna. Pokazanie, że Voldemort jednak nie był tak skrajnym idiotą, takim ignorantem i że jednak zrobił sobie wyjście awaryjne, tworząc swojego dziedzica w sposób czarnomagiczny, za pomocą czarodziejskiego in vitro. Wówczas też ta ignorancja Voldemorta zostałaby trochę zaburzona, też troszkę inteligencji zostałoby mu dodanej jako człowieka, który jest rozważny i który jednak w jakiejś tam części przewiduje, że coś mogłoby pójść nie tak i warto zawsze mieć na taką okoliczność rozwiązanie, furtkę bezpieczeństwa, bo kto pomoże mu się odrodzić, jeżeli nie jego córka, która będzie właśnie wychowywana przez zaufanych ludzi do takiego właśnie celu, na wypadek, gdyby coś się mocno pokiełbasiło. Wydaje mi się, że to jest niewielka znowuż zmiana, niewielka, nieznacząca dla samej fabuły, nie trzeba byłoby tu wiele zmieniać i rozpisywać, natomiast wprowadzenie kilku takich słów na temat tego, że ona właśnie w taki sposób została poczęta i do takiego celu, byłoby tutaj mocno jednak działające na korzyść tej fabuły. Z pewnością też na korzyść fabuły działałoby, gdyby Harry ostatecznie nie zmienił się w Voldemorta w kontakcie z Delphi. Dlaczego? To jest idiotyczne. Oczywiście wiemy, że w czarodziejskim świecie łatwo jest przeistoczyć się w inną osobę, wystarczy eliksir wielosokowy, ale co weźmiesz od Voldemorta i w jaki sposób? Włosów nie ma, podejdziesz, panie Voldemorcie, poproszę kawałek paznokcia. No nie. Nie ma praktycznie możliwości, żeby za pomocą eliksiru wielosokowego przeistoczyć się Voldemorta. Jeżeli natomiast byłby sposób, żeby za pomocą zwykłej czy też zaawansowanej transmutacji upodobnić się do niego, to znowuż prowadzi do szeregu problemów. Bo czy na etapie tych wszystkich lat, kiedy Voldemorta nie było, na pewno nie byłoby śmierciożercy zdolnego doprowadzić do takiej transmutacji. Ja wiem, śmierciożercy to byli półgłówki na ogół, którzy nie potrafili wygrać starcia z nastolatkami. Natomiast czy nie znalazłby się wśród nich choć jeden, który potrafiłby upodobnić się do Voldemorta po to, by nadal siać terror, po to, by nadal udawać, że ten czarny pan nie upadł? Z drugiej strony łatwo byłoby dopuścić się jakiejś zbrodni i nie zostać pociągniętym do odpowiedzialności, gdyby się samemu upodobnić do Voldemorta. Nikt cię nie zatrzyma, nikt nie stanie naprzeciwko, wszyscy uciekną, a ty możesz grabić, plądrować, możesz osiągać swoje cele. Wobec czego uważam, że cała ta transmutacja Harry'ego Voldemorta była nietrafionym pomysłem, zwłaszcza że mieliśmy tu naprawdę dobry finał. Dobry finał polegający na tym, że Harry widział, jak Voldemort wchodzi do domu jego rodziców. Wiedział, że Voldemort morduje jego rodziców.
To było mocne samo w sobie i tutaj nie trzeba było dodatkowej dramaturgii w postaci Harry'ego zmieniającego się Voldemorta, co jeszcze bardziej w tym wszystkim namiesza. Owszem, trzeba było Delphi złapać, trzeba było ją namierzyć. Mogli poczekać do momentu, kiedy faktycznie Voldemort zbliża się do domu, Delphi gdzieś się tam wyłania i wówczas to też mógł być dobry moment do tego, by Harry i jego przyjaciele poskromili Delphi, można to powiedzieć po cichu, niemalże Assassin's Creed. Ewentualnie mógł być to dobry moment do tego, by Harry po raz pierwszy w swoim życiu użył zaklęcia Avada Kedavra. Wiedząc, jaka jest stawka, wiedząc, jaka jest cena, po raz pierwszy, zabijając córkę Voldemorta, musiałby tę stawkę podźwignąć, musiałby wziąć na siebie brzemię zabicia drugiego człowieka po to, by nie dopuścić do tego, żeby świat się zawalił. To byłoby dla mnie zakończenie dużo, dużo lepsze na pewno od tego, które nam zaserwowało Przeklęte Dziecko, czyli mianowicie Harry staje się Voldemortem, walczy z przyjaciółmi, tak, ja nigdy nie jestem sam, ho, ho, ho. Pokonaliśmy ciebie razem, a teraz popatrzymy, jak twój tatuś zabija moich rodziców, posłuchamy ciebie i może coś tam z tobą zrobimy, zamkniemy cię w więzieniu czy coś. Moim zdaniem można byłoby to umocnić faktycznie, gdyby Harry potajemnie musiał Delphi w tym momencie zlikwidować, żeby poczuł ten obowiązek na sobie ciążący. Moim zdaniem, no, choć trudno jest mi to powiedzieć, Przeklęte Dziecko nie jest wcale złe. Wracając do tej historii po latach, uważam, że ona jest naprawdę dobrze podbudowana psychologicznie. Ona bazuje na tym, co jest bardzo, bardzo ważne, na relacjach. Może też moje podejście do Przeklętego Dziecka zmieniło się niejako poprzez to, że w ostatnich latach raczej magiczne uniwersum nie ma zbyt wielu dobrych historii. Patrz Fantastyczne Zwierzęta, czy też fabuła Dziedzictwa Hogwartu, która jest prosta jak budowa cepa. Wbrew pozorom, a mówię to ku mojemu wielkiemu zdumieniu, w Przeklętym Dziecku wystarczyło zmienić drobnostki, wystarczyło zmienić tak naprawdę dwie rzeczy w bardzo istotnych elementach fabuły, żeby ta książka nie była zła. Wiadomo, samo podróżowanie w czasie to jest wielki paradoks i to upitala ręce i nogi każdej fabule. Ale to pojawiło się już w Więźniu Azkabanu. Czy sprawiło, że mniej pokochaliśmy tę serię? Otóż nie. I ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu okazuje się, że w Przeklętym Dziecku też wystarczyłoby zmienić tak niewiele, żeby zmiana była odczuwalna i żeby fani Harry'ego Pottera jednak dostali coś, co bardziej się godzi z uniwersum wykreowanym przez J.K. Rowling, co bardziej stanowi naturalne przedłużenie i kontynuację tego cyklu. Zwłaszcza że podbudowa, czyli postacie i relacje między nimi, jest tu naprawdę czymś, co działa na korzyść tej historii. Dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie i czy Przeklęte Dziecko faktycznie tak łatwo można by uratować. A może widzicie w tej historii coś, co sprawia, że ona nie jest do odratowania? Czekam na wasze komentarze. Trzymajcie się, hej!